Galę Ambasador Wałbrzycha sponsorują Brebank S.A., Lis i Partnerzy, PGNiG, Porcelana Krzysztof, Wałbrzych International Production. Organizatorzy Zamek Książ, Miasto Wałbrzych. Realizacja filmowa i opracowanie graficzne GDESZ.COM.
Maciuś. Matka pozostawiła go w szpitalu. Jest wcześniakiem. Urodził się w 6. miesiącu ciąży. Ma za sobą operację serca i jelit. Wymaga kompleksowej rehabilitacji. Natalka. Mama pozostawiła ją w szpitalu. W trakcie ciąży piła. Natalka cierpi na zespół upośledzenia alkoholowego. Aby miała szansę na równy start, potrzebna jest jej rehabilitacja. Grzesiu. Jest wcześniakiem. Ma już za sobą 2 operacje serca. Kiedy się urodził, jego mama była pijana. Cierpi na zespół upośledzenia alkoholowego. Potrzebuje specjalnej rehabilitacji.
Te dzieciaki już przychodzą, mówię, z bagażem na świat. I jeszcze do tego trafiają do domu dziecka, do domu małego dziecka, gdzie staramy się im tu zapewnić wszystkie warunki. Staramy się, żeby tutaj był dom taki, jak powinien być. Natomiast tej miłości matki i ojca jakby nie jesteśmy w stanie zapewnić.
Natalka w listopadzie skończyła rok. Jest bardzo energicznym dzieckiem, potrzebuje specjalistycznej opieki, ale jest bardzo kochana, radosna, uwielbia zwracać na siebie uwagę i ma na to przeróżne sposoby.
Bez terapii jakość życia tych dzieci na pewno będzie słabsza, na pewno będzie start w szkole trudniejszy. No jest to niezmiernie ważne, żeby już od początku, od właściwie narodzin troszeczkę można było kontrolować ten rozwój.
My musimy zadbać o rehabilitację, bo to jest dzieciom potrzebne. Natomiast jakby są to tak duże koszty, żeby ona była prawidłowa, żeby była kompleksowa, żeby była całościowa, to są bardzo wysokie koszty i na to jakby musimy pozyskiwać środki z zewnątrz.
One nie miały wyboru. Ty masz. Pomóż im. Weź udział w charytatywnej aukcji.